Cześć, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie mydło antybakteryjne w płynie, a mianowicie jest to mydło Carex Sensitive. Jak sami widzicie, w następujący sposób właśnie wygląda to mydło. To, co tutaj jeszcze warto wspomnieć, to że produkt ten ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów, a, a zatem dość na długo może takie mydło nam wystarczyć, jeżeli je sobie zakupimy. Generalnie zakupimy je w cenie około siedmiu złotych, mniej więcej siedem, sześć pięćdziesiąt, mniej więcej w tych okolicach takie mydło powinniście znaleźć. To, co jest fajne w tym mydle, no to na pewno jest to kwestia tego, że mydło to zawiera naturalne składniki. Może tutaj przybliżę, a mianowicie te naturalne składniki mają za zadanie właśnie wspomóc zachowanie odpowiedniej miękkości, gładkości skóry rąk, a zatem bardzo, bardzo fajnie, że w takie, w takie fajne innowacje to mydło zostało, że tak powiem, wyposażone. To, co jeszcze właśnie warto wspomnieć, że jest to mydło antybakteryjne, a zatem bardzo fajnie, że chroni przed ewentualnymi bakteriami. Bardzo fajnie tutaj, że właśnie w taki sposób to zostało właśnie wykonane. To, co jeszcze warto powiedzieć o opakowaniu, że tutaj znajdziemy kod kreskowy, generalnie też informacje o producencie, no i różnego rodzaju inne informacje, o których warto pamiętać. Na przykład warto pamiętać o tym, żeby unikać, unikać kontaktu z oczami z tym płynem, ponieważ oczywiście jest to mydło do rąk, a nie do jakichś tam innych, do innych fragmentów ciała. Tutaj rzeczywiście właśnie wa- warto zwracać na to uwagę, żeby właśnie stosować to mydło zgodnie z przeznaczeniem, a zatem żeby stosować to mydło do rąk. Generalnie tutaj nabranie tego mydła oczywiście odbywa się przy pomocy specjalnej pompki. Może pokażę Wam, jak to mydło wygląda w środku, żebyście też widzieli konsystencję też, prawda? Tak mniej więcej to mydło wygląda w środku, jak sami zresztą widzicie. Może też nieco nabiorę zaraz tego mydła na ręce. Jeżeli chodzi o zapach tego mydła, taki dość odświeżający, rzeczywiście tutaj czuć, że jest to mydło antybakteryjne, a więc wszystko to się tutaj rzeczywiście wyczuwa. Jeżeli chodzi o to, jak to wygląda, no to jak widzicie tutaj taka dość gęstawa konsystencja, prawda? Ale generalnie to się bardzo fajnie, bardzo fajnie myje, czuć później rzeczywiście odświeżenie takie na rękach. No i oczywiście tak to mniej więcej wszystko wygląda. Ja osobiście jakiś czas już korzystam z tego mydła, jestem dość zadowolony. Oceniłbym ten produkt na dziewięć na dziesięć, dlatego jak najbardziej polecam Polecam to mydło z tego względu też, że właśnie fajnie, że posiada ono te naturalne składniki, dzięki którym te ręce, przynajmniej w moim przypadku, aż tak się nie niszczą i nie wysuszają, prawda? Co, co akurat dla mnie ma dość istotne znaczenie. A zatem tak to wszystko się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o mydło Carex Sensitive. Jestem ciekaw też waszej opinii na temat tego mydła, dlatego koniecznie umieśćcie taką opinię w komentarzu. Zachęcam Was również do dyskusji, do zostawienia polubienia pod filmem i do zasubskrybowania mojego kanału. A tymczasem to by było na tyle, jeżeli chodzi właśnie o mydło Carex Sensitive. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.